Cześć, Waffel, zrobimy dzisiaj drugie zakończenie do Bastiona. Ostatnio przywróciliśmy taki stary zapis świata, ale w ten sposób okazało się, że po prostu cofnęliśmy się na początek gry. Tym razem zrobimy coś innego. I również, żeby nie było tak prosto, bo w sumie byłoby z tym ekwipunkiem łatwiej niż mieliśmy za pierwszym razem, tym razem mamy parę utrudnień. Inny zestaw, taki bardzo agresywny, ale jednocześnie niebezpieczny. Więcej życia to akurat się nie zmieniło, większa szansa na krytyk, kiedy mam pełne życie. sto procent szans na krytyk, kiedy mam poniżej jednej trzeciej życia. Odbijanie tarczą zadaje dwa razy większe obrażenia, to się nie zmieniło. Mam troszkę obrony przed obrażeniami. Cios, który by mnie zabił, mnie nie zabije. Tak jakby wiecie, taka, taki jednorazowy ratunek, nie? Jeżeli zabiję przeciwnika, to mam pięć procent szans na to, że stanę się zealous, nie wiem, co to znaczy. I wtedy przez trzy sekundy zadaję trzykrotne obrażenia. Uderzenie przeciwników odnawia mi życie, aczkolwiek moje potki są trzy razy słabsze. Mamy dziesięć procent więcej szans na krytyk, ale mamy dziesięć mniej życia. I szampan. Mamy większe obrażenia, ale mamy o jedną mniej szansę. I również nie mamy leczenia przez odbijanie tarczą. Nie mamy większej ilości potek i one są słabe. I nie mamy dodatkowej szansy, czyli tak właściwie zamiast trzech szans mamy tylko jedną. Jako jedną broń mamy młotek. Większa szansa na krytyk. Jeżeli przytrzymamy tarczę przez chwilę, to wtedy możemy taki łup, mocny cios zrobić. Yy, duże obrażenia krytyczne, ignorowanie armoru niektórych przeciwników oraz no jeszcze więcej krytyka i jeszcze mocniejszy krytyk. Jeszcze pistolety, one nie mają żadnego rozrzutu, one strzelają prosto, mają większe obrażenia, odbijają się, rykoszetują, jeszcze większe obrażenia i również ignorują armor. Terminale Tazala, lecimy po raz ostatni. Ty mały ty! O Jezu, pamiętam, jakie to irytujące było to małe. Jak on mocno bije! Ale ja też, ten cios, ten taki mocny, on serio jest mocny. Oj, a to trochę lami. Te pistolety lamią. Ogólnie jak stoisz w miejscu, ten młotek więcej bije. Tylko czasami trudno stać w miejscu. O Jezu. To ty. Bum. Ale jak raszuję w nich, to obrywam. Musisz w odpowiedniej odległości być, bo inaczej jest problem. Okej, dobrze, że jest potka, bo teraz są oni. Oj. No ty, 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 ty. Bum. Cholipka. Ja po prostu wbijam w nich i ich dotykam. I wtedy obrywam. Muszę w odpowiedniej odległości od nich stać. Ale ten zestaw jest słaby, Jezu Chryste. A to leczenie? No wcale nie jest jakkolwiek dobre. A Jezu, to był zły pomysł, to był zły pomysł.
Nie, to nie działa. Trzeba puścić tarczę. No nie! A ja mam jedno życie. No tak, o Jezu, ja już dwa razy to zwaliłem.
No telling where the kid is now.
Minęły pięć minut chyba. <laughs> Ej!
All we can do is sit and talk.
Bum! Ogłuszyłem ich, ogłuszyłem. To jakiś sekretny skill był. Ja nie wiem, co to jest. No mordeczki. Bam, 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 bam. <laughs> No tak, przyjdzie po mnie. Wszyscy po mnie przyjdą. Bum. Nie, nie, nie. Ale oni wielkie przeskoki robią. Kurde, jest źle. Jest źle. A! Żyjesz, żyjesz, ja żyję! Przeżyłem! Ja nie wiem, jak ja przeżyłem. No, nie wiem. O, to ty! Ty gałganie. O, plecy! A i ten rykoszet wiele nie robi. Au. Nie, no ja nie wiem, jak to wymierzyć tak ładnie. <laughs> I oni cały czas spadają. O nie.
But Zia,
Poważnie! Kogo ty br... Kogo ty ch... Ta... Przed kim ty się chroniłeś niby? Najgorsze jest to, że teraz nie ma odwrotu.
no telling where the kid is now.
Albo robię to z tym ekwipunkiem, albo robię to bez żadnych boosterów. W sensie bez żadnych utrudniaczy. No to jest taktyka. O nie, oni się zrespili, oni się zrespili, a ja jeszcze tego tłukę. Dobra, hop. Tak, podbijać. Bum, rozwalone. Ty, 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 chodź tu, chodź tu, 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 ty. Nie, nie tamten. Żyćko. Bum. Nie wiem, w coś chyba trafiam. W coś trafiam. Załatwiłem kogoś.
But Zia, there's another reason I've been telling you all this.
Nie. Przeżyłem. Dobra. I jeszcze tylko oni. O, teraz to coś.
Well, the kid that
Ech. Niedobrze, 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 bardzo niedobrze. Zjeżdżaj stąd. Aj, no przydałoby się, że ten rykoszet jednak rykoszetował jakoś w ich stronę, a nie do mnie z powrotem. Ale dobrze, że ignoruję armor. Bum. Wszystkich rozwalamy. Ech, muszę strzelać, żeby się leczyć. Młotkiem to ja się niewiele leczę. Prawie nic. To nie zależy od obrażeń, tylko od ilości uderzeń. Ajajaj. Tylko oni się chowają. Ech, dobra, oni rozwaleni teraz na spokojnie. E, jeszcze tu jeden. Jeden mały. Dobra.
happens to Zulf will no longer.
O, no, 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 no. Jeszcze oni.
Ile? Dobra, jest git. Dobra. Hop. Ej, to nic nie robi. Tym małym. Ale temu dużemu zrobi. Dobra. Czekamy. Muszę tu stanąć. I pobić chwilę. Jak stoisz, to masz większe obrażenia. Wal krytyki, masz mega duże krytyki. No, to może być problematyczne. On regeneruje życie, jakbyście zapomnieli. Dobra. No nie, no nieśmiertelność teraz.
This disease, the
Dobra. Jak mam mało życia, to jest sto procent szans na krytyk. O, teraz pułapka. Dobra, ja biorę potkę może. Bum!
Caelondia will be whole again.
Nie! Zjeżdżajcie ode mnie! Nie, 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 nie. O Jezu.
Everything will be back to normal.
Tak, everything will be back to normal, zdecydowanie. Dobra, teraz mam większe obrażenia, ale walnij sobie, co? Właśnie. Już nie mam większych obrażeń. One są strasznie słabe. Tylko trzy sekundy? Przecież to jest nic. O. Dobra. Nice. O, ciągle jest tak na styk.
Everyone right.
Stwierdziłem, dobra, będę miał pewnie cały czas pełne życie, leczę się z obrażeń, w sensie z bicia, to będę miał duże życie, nie? Ten krytyk przy pełnym życiu będzie pewnie dobry. Nie, absolutnie.
All of this
Oni, czemu oni tak sobie po prostu randomowo stali? Tak dziwnie.
stop.
<gasps> Teraz będzie skok, teraz będzie skakanko.
This whole play for this story.
Tadam! Uciekamy stąd.
Attention if you
Oho, teraz wszystko spada, teraz wszystko się wali! Dawaj życie, uciekamy!
no mistakes.
Wal! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Lecz się i uciekaj jeszcze dalej.
Anyone
Uciekaj, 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 uciekaj. O Jezu, to było na styk. Dobra, potkę mam. Czekaj, czy teraz nie będzie tego wału? Tego Battling Ram? Nie wiem, jak to się nazywa. O nie, teraz on! O je, wyjdź, wyjdź, please. Nie resp nikogo, please. Weź tam spadnij czy coś. Okej, jego się odbić nie da. Oj, w sensie odbić się da, ale nie ogłuszyć. Coś mu to zrobiło? Tak. Może to jest myśl. Najpierw wypadałoby chyba odleczyć się na full, zanim cokolwiek zrobię. Dobra.
Teraz hop. Wal. Hop. Dawaj szybko, krytyki, krytyki, masz ogromne krytyki. Jest! Prawie wszystkie surowce tutaj wykorzystane, ale żyję. Ty możesz tak skakać! Tadam! Battering ram. Ale trochę długo trzeba z tym iść, nie można uników żadnych robić. Ale też dużo życia się zdobyło przez to. W sensie jakby oni teraz prawie nic ci nie robią. Jakoś tak nagle po prostu nic ci nie robią, nie? Wlatujesz w nich, oni cię biją, a ty na spokojnie idziesz dalej. O, czekają na mnie. Bum. Ej, to nie załatwiło sprawy. Dobra, to załatwi. No. Łatwo z nimi. Mhm, pan z kryształkiem. Z tego co pamiętam, to jest jedyne miejsce, w którym miałem jakiś problem. W pewnym momencie tutaj. O, dużo ich. Może dlatego. Ale mam skilla specjalnego, mogę go w każdej chwili użyć i po prostu wszystkich wywalić w powietrze. A wiem, w którym momencie ja miałem problem. Jak z nim walczyłem. Pa, odbiłem cię, chłopie, i co teraz? Ale on jest łatwiutki. No patrzcie, bum. Bum, on mi nic nie robi, ja po prostu... Ej, latasz. Cheater. Bum. Gdzie tu problem? Nie wiem, ta broń jest raczej taka jako, jako ciekawostka.
That the kid followed.
I dochodzimy do tego momentu. Zulf. Chłopa pobili. Zostaw tego dresy, pany. To mój Zulf. I teraz tak. Ostatnio go wziąłem. A teraz pal gumę. Dzieciak uratował Zulfa, ale nie sądzę, żeby drugi raz miał popełnić ten sam błąd. Ja bym nie popełnił. I nie wiem, czy to błąd, żeby go teraz uratować. Ale o tym już mówiłem. A tutaj! Oni ostatnio nas nie bili. Tym razem będą nas bić. Także mamy dodatkową ostatnią walkę. Teraz jest ich dużo, ale mam maksimum skilli. Mordy, oni mi nic nie zrobią, nic. Jeszcze się tepną w moją stronę, debil. No chodź. Odbijecie. Jeszcze raz. Koniec. Ja nie wiem, jakim cudem to jest takie potężne, ale okej. Jezu, ile ich tu jest? A może by zrobić coś takiego po prostu? Ej, to ma mały zasięg. A tych na górze to ja będę mógł rozwalić, czy nie? A, mogę ich odbić przecież. A, jeszcze się tepają do mnie. Trochę głupia ta ich inteligencja czasami. Dzieciak już pewnie poradził sobie z Zulfem. I ja nie musiałem nic robić, mordo. Poniedziałek. Tak wygląda mój poniedziałek.
Get up, kid.
Albo w sumie każdy dzień od poniedziałku do piątku. Aż w końcu nadchodzi weekend i elo. Ej, on dalej skacze. Wkładamy ostatni.
Talk. The Bastion.
No i teraz możemy z nimi pogadać, ale ja pogadam tylko o tym, co zamierzamy zrobić. Witaj w sercu Bastionu.
I ain't One for long goodbyes, so here's the deal.
Nie znoszę długich pożegnań, więc sprawy mają się tak.
Zia and I figure you've done the heavy lifting, so you get to do the honors.
Zia i ja wiemy, że to ty wykonałeś brudną robotę, więc tobie przypadnie zaszczyt uruchomienia bastionu. Więc teraz tak, ewakuacja.
Good to see you.
Ostatnio odnowiliśmy świat. Przywróciliśmy jego taki backup. Tym razem wysadzamy rdzenie i ewakuujemy się gdzieś daleko. Czy znajdziemy jakieś inne ziemie, czy znajdziemy normalny świat? Nie mam pojęcia, ale pogadamy z nimi o tej ewakuacji jeszcze parę zdań, nie mają za dużo do powiedzenia. Zawsze zastanawiam się, jak wyglądała nasza ojczyzna. Nie żeby to miało teraz jakieś znaczenie. Właśnie, ja nie rozumiem tego zdania za bardzo. Skąd ty pochodzisz? Nasza ojczyzna. O czym ty mówisz? Skoro ty nawet nie wiesz, czy istnieją jakieś inne ziemie. Jeśli mogłabym być tam, gdzie chcę, pragnęłabym zostać tutaj. Moglibyśmy udać się, gdzie tylko byśmy chcieli. To są zupełnie dwie inne postawy. Róg od samego początku prowadził nas i mówił, robimy to wszystko po to, żeby przywrócić stary świat. To jest jego jakby cel, jego zamysł. A Zia tymczasem, no ona nie chce. Ona chce po prostu z nami podróżować i tyle. Więc opcje dwie. To albo ewakuacja. I to jest drugie zakończenie. Alternatywne.
Oh, mother.
O matko, tak właśnie myślałem, że masz mnie dosyć.
Here I thought you had enough of me by now.
Co?
You could have undone the calamities, but instead you want to stay.
Mogłeś odczynić kataklizm, ale zamiast tego wolałeś zostać. W takim świecie? A, że nie masz mnie dość chyba, tak mi się wydaje.
Like this.
Błąd tłumaczenia pewnie.
I gotta admit, kid, I ain't
Muszę przyznać, dzieciaku. Nie myślałem dużo o tym, żeby tu zostać z tobą.
but carrying on with you here. We can't go back
Nie możemy już wrócić, ale wydaje mi się, że możemy udać się gdzie tylko chcemy.
wherever we please. And if anyone left out there, I sure would like to see the look on their faces when we dock this thing right on their doorstep.
A jeśli ktoś jeszcze tam został, jestem pewien, że z chęcią spojrzałbym w jego twarz. Kiedy wylądujemy tym czymś tuż przy jego progu. Tak.
Getting ahead of myself, though.
Muszę iść do przodu. Będę potrzebować pierwszego oficera.
I'm gonna need a first mate.
Co powiesz na to?
What do you say?
To jest alternatywne zakończenie. A czekaj, czy oni na pewno nie wiedzą nic o innych miejscach? O, tu jak widać przykrywa kocykiem dzieciaka, tak milusio wszystko, nie? Czy oni na pewno nie wiedzą o innych miejscach? Może oni rzeczywiście przyszli gdzieś z daleka, z jakichś, nie wiem, dzikich odmętów i założyli miasto, ale ich ojczyzna, taka najstarsza, ta prawdziwa taka, jest gdzieś daleko. Może oni właśnie tam zmierzają? Jakby nie jest to za bardzo powiedziane. O, Zia też szczęśliwa. Co to jest?
To wygląda jak zamek po prostu, albo to jest bastion lecący dalej. Te włosy jakby tak się, wiecie, wiatr. Albo jest normalnie wiatr, albo to jest przez ruch łódki, ale tu jest drabina. W sumie na bastionie były różne budynki, więc... Ale nie było żadnego takiego budynku raczej. Ale ty, tyle teorii można dać, między innymi właśnie z tym, e, z tą ojczyzną. Również jakaś taka głębsza teoria mi wpadła do głowy. Jakby parę razy odniosłem wrażenie, że ten challenge najtrudniejszy, on czasami się zmienia. W sensie on ma zazwyczaj te same y, piętra, nie, kurde, z dungeonsów przyzwyczajenia, te same fale ma, ale one czasami zamieniają się miejscami, czasami niektórych nie ma, czasami są inaczej. Tak mi się wydaje, jakoś tak odniosłem wrażenie, że one czasami są inne. Więc może to być taki ukryty sens, że pomimo iż cofnęliśmy świat, pomimo iż wszystko jest od nowa, wszystko jest tak samo, to jednak drobne rzeczy są inne. To jednak te drobne niuanse gdzieś tam są i nie zamknęliśmy się w takiej perfekcyjnej, nieskończonej pętli, tylko ona no, w którymś momencie jednak się przerwie, bo te małe różnice są i w końcu zdecydujemy inaczej. No i w końcu to jest jakby trochę sensowne, bo możemy najpierw cofnąć, a potem dokonać innego wyboru, więc i to wtedy jest uwarunkowane fabularnie. I z drugiej strony też yy, wykminiłem taką teorię, że jaka jest jedyna osoba, która wie o tym, że robimy pętlę. Która wie o tym, że cofnęliśmy czas. Gracz. A kto jest graczem? Zia. W sensie gramy niby dzieciakiem, ale tak właściwie my cały czas jesteśmy Zio, która siedzi w miejscu w bastionie, no przez większość czasu w bastionie i słucha narratora. Ona widzi dzieciaka w wyobraźniu i w ten sposób jakby my widzimy dzieciaka, my tym dzieciakiem sterujemy, ale tak naprawdę my jesteśmy Zio. Więc ona jako jedyna wiedziałaby o tej pętli, więc dlaczego robi to samo? No tak właściwie przez większość czasu nie wiemy, co robi. Na początku spotkała chłopaka w Prosper Bluff, tam w którymś miejscu, więc jakby żeby uchronić się przed sytuacją, w której oni uciekną bez niej, albo że całe jakby miejsce się zapadnie, no bo w końcu jakby przyszliśmy tam pod, po rdzeń, tak? Gdyby nie poszła z nami, to by padła. Ona nie ma innego wyjścia. Ona musi z nami pójść. I potem ona poszła do Ura, żeby ich przekonać do naszych racji. Może ona próbuje tam wiele razy to robić, przekonywać ich na różne sposoby i za każdym razem jej się nie udaje. Z drugiej strony powinna robić też różne rzeczy, różne nietypowe metody testować, na przykład, nie wiem, powiedzieć na początku Zulfowi, co się stało, ale załóżmy, że no nie graliśmy aż tyle razy. Jako gracz nie ma za bardzo sensu przechodzić gry dwadzieścia razy z tym samym zakończeniem, z tym cofaniem się, więc możemy założyć, że tak właściwie ta pętla powtórzyła się tylko raz, albo parę razy co najwyżej. I to by miało sens, że zrobiła praktycznie to samo, tylko próbowała to robić na inne sposoby. Ale to są już tak głębokie teorie, bez jakiegoś takiego większego, bez większych żadnych dowodów. Szczerze? Chciałbym, żeby ktoś tak serio mocno przysiadł się do tej gry i zrobił coś takiego, że przeanalizował dosłownie każdy dialog, dosłownie wszystko i wysnuł z tego jakieś takie sprytne wnioski. Bo to jest ciekawa sprawa i jakby to jest niby prosta gierka, w której sobie łazisz i bijesz i tam, wiesz, budujesz bastion, żeby cofnąć czas, ale to jednak ma taką głęboką tą fabułę, taką, której jakby prawie żadnej grze nie widziałem. A tak czy siak, oto był ostatni odcinek z Bastiona. Przeszliśmy wszystkie challenge, wszystkie poziomy, nową grę plus, przetestowaliśmy jakiś taki dziwny zestaw, jeszcze tam raz innym zestawem grałem. Są oba zakończenia. No i jeszcze jest inny tryb gry, Score Attack Mode, gdzie po prostu musisz speedrunować i robić duże combo, żeby zbierać punkty, ale to jest tak właściwie jak nowa gra plus, tylko możesz w niej powtarzać poziomy. Ale tego nie robimy, bo to nie jest jakoś specjalnie ciekawe. Nie robię również innych buildów, bo zdecydowaliście, że mam zrobić tylko ten odcinek i koniec. No jakby trochę szkoda, że już to kończę, bo jakby to jest taka moja gra dzieciństwa. Ale dobra, mam nadzieję, że seria wam się podobała. Do zobaczenia i siemka.